Czas zacząć trzynasty już odcinek wieczornej audycji. Mam nadzieję, że nie będzie pechowy. Ja jestem virious, a to jest Wieczorna Kawa. W poprzednim odcinku audycji zaproponowałem, zarzuciłem taki pomysł, żebyście nagrywali swoje odpowiedzi w postaci plików audio i przysyłali mi je, abym ja mógł na następnym odcinku Wieczornej Kawy po prostu wybrać jakieś najciekawsze z nadesłanych i jakoś, jakoś się odnieść do nich, odpowiedzieć. No jak na razie pierwsze koty za płoty. Uzyskałem pierwszą odpowiedź, ale była bardzo szybka, bo w ekspresowym tempie, ponieważ już po dwudziestu minutach chyba od publikacji poprzedniej audycji dostałem ten plik na maila. Także zapraszam do odsłuchania. Autorem tego nagrania jest użytkownik o niku MiniMegish.
Cześć virious. Albo Łukasz, ale nigdy nie miałem pamięci do imion, więc będę mówił virious. Mam pytanie, a zarazem propozycję do tematu yy, omawianego w wieczornej kawie. Co byś powiedział na temat nauczania w polskich szkołach? Wiem, że ty już nie chodzisz do szkoły, jesteś dorosłym mężczyzną, ale chciałem poznać twoje zdanie na ten temat. No. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.
Dzięki jeszcze raz za nadesłanie odpowiedzi. No niestety temat szkolnictwa, no nie, nie wiem, czy mam za bardzo co do powiedzenia w tej kwestii, ponieważ ja jeszcze jestem osobą, która była kształcona tym starym systemem oświaty. Jestem rocznik osiemdziesiąt cztery, więc ja załapałem się na cykl ośmiu lat podstawówki, potem czterech liceum, no i potem studiów i tak dalej. Także ominęła mnie ta wątpliwa przyjemność uczęszczania do gimnazjum. Chyba byłem przedostatnim rocznikiem, tak mi się wydaje, przed, przed zmianą. Co mogę powiedzieć? No osobiście uważam, że no tak, no sam jestem produktem starego systemu oświaty, więc powiem tylko tyle, że wydaje mi się, że był on lepszy, ponieważ młodzież, która spędzała osiem lat w podstawówce, jakoś tam się zżywała ze sobą, jakoś każdy każdego znał i zdążył się zaznajomić dobrze i jakoś nie prowadziło to do takich ekscesów, jakie możemy w gimnazjach zobaczyć. Znaczy nie wiem, czy teraz można zobaczyć, ale jakiś czas temu w telewizji można było zobaczyć w wiadomościach informacje na temat jakichś dziwnych akcji w stylu, że dzieciaki nauczycielowi wkładają kosz na śmieci na głowę lub w ogóle nie chcą się podporządkować nauczycielowi.
Sądzę, że takie akcje niestety były spowodowane tym, że środowisko dzieciaków było zmienione na tyle często, że one po prostu nie zdążyły się ogarnąć w danej rzeczywistości, a potem znowu przychodziła kolejna zmiana, czyli chwilka w podstawówce, potem nagle siup i już jesteśmy w gimnazjum, a potem znowu szybka zmiana i już jesteśmy w liceum. Raczej nie wiem, czy, czy, czy takie szybkie zmiany otoczenia w systemie oświaty wpływają na, na nie wiem, poprawę szkolnictwa jako takiego. Jeżeli o mnie chodzi, no to no niestety problem jest taki, że kiedyś studia były czymś elitarnym, było to jakieś, jakaś nobilitacja, jeżeli ktoś już się dostał na studia dzienne, no to o czymś to znaczyło, no, o, o, o czymś to świadczyło, że, że ta osoba no naprawdę musiała się jakoś wykazać, żeby się dostać na te studia. No niestety teraz jest tak, że, że ten poziom jest coraz niższy i nie będę mówił tak do końca, że cały system, jak gdyby, którym ja byłem szkolony, był lepszy niż ten obecny, ale no z doświadczenia powiem, że mój kierunek studiów zdarzało się tak, że kończyły osoby, nie mówię, że wszystkie, bo były to sporadyczne przypadki, ale były takie przypadki, że na przykład moje studia były kończone przez osoby, które na piątym roku po informatyce miały problem napisać najprostszy program w C plus plusie, więc to też jest jakiś kompletny absurd dla mnie i coś zupełnie po prostu nie do zaakceptowania. Także po prostu kwestią, tak gwoli ścisłości, mój system nie jest jakoś idealny i też ma swoje wady, ale, ale no, to są jak gdyby przewagi, punkty dodatnie na moją korzyść, na korzyść mojego systemu oświaty, z którego jak gdyby się wywodzę, w stosunku do, do tego nowego, czyli po prostu więcej lat spędzonych w podstawówce, więcej lat spędzonych we wspólnym towarzystwie i, i sądzę, że, że to jakoś procentowało, że, że to wychodziło dzieciakom na plus niż, niż to, co, to, co jest teraz obecnie. Nie wiem, czy, czy zadowolę cię tą moją odpowiedzią, jest to dosyć długi wywód. Pewnie cię zanudził, <laughs> jak i słuchaczy, ale no, nie wiem, mam nadzieję, że, że jakoś udało mi się wybrnąć po ludzku z, z tej kwestii. Chciałem wam również podziękować za wszystkie komentarze, jakie pojawiły się pod poprzednim odcinkiem Wieczornej Kawy. Chciałem pogratulować użytkownikowi o niku Batorex tysiąc za pierwszy. Gratulacje. <laughs> Jak również zastanowiło mnie zdanie, które napisał w swoim drugim komentarzu. Lepiej się słucha czegokolwiek, jak jest wideo. I tu takie pytanie już do was wszystkich. Czy sądzicie, że powinienem wieczorną kawę realizować w takiej konwencji, że powinna być w stylu vloga, czyli w takim stylu, że widzicie mnie i po prostu sobie mówię przed kamerą, czy jednak pozostać w takiej konwencji, jak jest teraz, czyli po prostu audiolog, gdzie nie widzicie mojej wesołej facjaty, a jedynie słuchacie tego, co mam wam do powiedzenia. Czasem mniej mądrego, czasem bardziej mądrego.
Innym komentarzem był komentarz użytkownika o niku Vanfelo z pytaniem: może zrobić z kawy takie nietypowe F A Q? Pozdrawiam. Dzięki za pozdrowienie, odzdrawiam. I mógłbyś coś jak gdyby więcej powiedzieć w tym temacie? Chciałbyś, żeby wieczorna kawa była realizowana jako normalne Q and A, czyli wy zadajecie pytanie, ja odpowiadam, czy może coś innego stoi za, za twoim enigmatycznym i dosyć krótkim komentarzem? Więc y, będzie mi bardzo miło, jeżeli rozwiniesz <laughs> swoją sugestię w komentarzu pod tym filmikiem. Odnośnie komentarzy, tak już spoza YouTube'a, na mm, ścianie Łona Posejdona na Facebooku mm, ktoś o niku Pan Pieczar napisał: może lepiej by było, abyś rzucił jakiś temat, o którym będzie w kolejnej kawie i żeby nagrania były o tym. Może wyjść całkiem przyjemny materiał, do którego byś zrobił wstęp i komentarz w całości. Dzięki za ten komentarz, panie Pieczarze. <laughs> Widzę, że grasz w jakiejś kapeli, więc kto wie, może kiedyś spotkamy się razem na tej samej scenie w Krakowie. A, mo- a może nie w Krakowie, może gdzieś na wyjeździe. Natomiast sądzę, że pomysł jest bardzo ciekawy i propozycja jest jak najbardziej realna i warta rozpatrzenia. Także w sumie zastanawiałem się, jaki temat można było zarzucić i można było skorzystać w sumie z okazji, że mamy no, Mikołajki, więc chciałbym się dowiedzieć, jakie macie wspomnienia związane z Mikołajkami i generalnie z Mikołajem. I jeżeli są to jakieś miłe wspomnienia, mam nadzieję, że to są same miłe wspomnienia, to nadsyłajcie swoje nagrania, pamiętajcie, nie dłuższe niż minuta, z jakimiś waszymi wspomnieniami z czasów dziecięcych lub może z jakichś późniejszych, może też macie jakieś fajne wspomnienia. No i zrobimy sobie taki odcinek wieczornej kawy, w którym sobie pogadamy trochę o Mikołaju i, i miłych jakichś tam czasach, do których chętnie wracamy w naszych wspomnieniach. Dzięki wam wszystkim za uwagę. Ja jestem virious, a to był kolejny odcinek Wieczornej Kawy. Cześć!